A gdzie ty masz się teraz udać?
W głąb lądu. Wyjść z wody. Cały czas stoję w tej wodzie. Tam nie ruszałem się.
To idź tam, gdzie czujesz się prowadzony. Zobacz, co się pojawia.
Pojawiły się jakieś rzeczy, które nie do końca są dla mnie kształtne. Zobaczyłem posąg jakby jakiejś osoby, ale mi przeminął za chwilę. Jakby mijał jakieś rzeczy. Czuję się, jakbym szedł takim jakimś korytarzem, jakby trochę jakbym jeszcze w tej wodzie był. Trochę wodny ten korytarz, trochę jakby szedł w stronę jakiejś nawet jaskini, bym powiedział, pod tą, to chyba było nawet miasto, bym powiedział. To, co wcześniej widziałem, tylko że jest całe zarośnięte. I tylko te elementy z tego miasta było widać, które były tymi właśnie półkrągami.
A czemu ono jest zarośnięte? To jest taki projekt? O co chodzi z tym zarośnięciem?
To jest tak, że te rośliny po prostu były pierwsze. Że po prostu te budowle stoją wśród roślin. I tych roślin jest więcej niż tych budowli.
Mhm.
Te budowle są przysłonięte tymi roślinami, tymi drzewami przede wszystkim, bo ja drzewa widzę.
Mhm.
Wysokie, takie pionowe stożki, takie drzewa.
I ty mówisz, że to jest miasto. Ktoś tam mieszka?
Ktoś tu mieszka, no.
Kto tam mieszka?
Jakieś postacie takie, w takiej szacie trochę białej, ale nie chcę, żeby to było w ogóle w taki klasyczny sposób postrzegane jako osoba w szacie, bo jak zobaczyłem tą postać, To ten sposób ubrania jest taki trochę jak róża, która by szła w dół. I ja już jak to ciężko wytłumaczyć, co ja widzę w ogóle. Widzę postać, nie wiem, czy to kobieta, czy mężczyzna, chyba bardziej kobieta, biała, szata jest bardzo pofałdowana i jest taka, jest jednolita i jakby w ogóle szata wychodziła od głowy, od twarzy w ogóle, jest wszystko w szacie, jest jakby jakaś korona, ale to jest trudne do wytłumaczenia. Jest dużo detali. Widzę jakieś detale w ogóle na głowie, na jakieś jakby... To nie są nawet koronki, tylko jakby jakieś trochę liście, trochę to jest przezroczyste, widać trochę włosów, trochę szczegółów. Szata się później faluje mocno, jest bardzo, bardzo mocno, trochę jak suknie są, to takie to jest mocno pofałdowane, ale nie wiem. Nie widziałem takiej mody po prostu, takiego czegoś wcześniej.
Wszystko przed tobą, możesz teraz zaprojektować.
Jest tak, jest jakby się miało strój, który się ubiera totalnie przy twarzy i idzie w dół bardzo szeroko, faliście, takie białe coś i to się jeszcze przy głowie rozchodzi jeszcze na bok, na chwilę, jakby jeszcze, jakby dwa człony tego stroju, mniejszy i większy w dół, a do tego z tyłu tego członu, z tyłu jak się patrzy na głowę, to są takie właśnie jakby koronki, wzory, jest jakby coś, jakby włosy były upięte w jakieś takie właśnie coś. I nawet widzę tam jakiś taki duży, duży szczek, taki duży jakby, nie wiem, jakby to nazwać. Czasami są kryształy jakieś, nie wiem, ludzie mają jakieś przyczepione jakieś kosztowności, a to nie jest żadna kosztowność, tylko to jest z tego samego materiału zrobione coś, co przypomina taką kosztowność, która jest z tyłu upięta, tylko to w ogóle nie chcę, żeby to było kojarzone z kosztownością, bo to jest z tego samego materiału.
Mhm.
Tylko ma taki wzór podobny.
Mhm. I co ta postać robi?
Jest, patrzy się w stronę, w którą idę. Pojawiła się, bo szukałem osoby, która tu mieszka, ale Nie wiem jeszcze, po co ona tutaj jest.
Ale wygląda trochę inaczej niż ty. W tym stroju.
Wygląda spokojniej, no na pewno tak. Wygląda inaczej.
Czy ona na ciebie reaguje? Czy ona cię zauważa?
Ona mnie widzi, tak. Jest jakiś kontakt, ale też nie jest... Nie reaguje ani żadną obawą, ani żadnym takim jakimś większym zaciekawieniem. Raczej tyle, że no jak tu...
Zauważa.
Tak, jak po prostu chciałem zobaczyć, no to mam.
Mhm. Co się dzieje dalej?
Przeskakują mi różne obrazy. Część jest jej dla mnie trudno do zidentyfikowania. Ja w ogóle tak się zatrzymałem, idąc w ogóle w tą stronę, do tej właśnie jakby groty bardziej i stanąłem, bo ta osoba też jakby stoi na jakimś miejscu koło tej budowli, koło tego miasta, jakby na takim chodniku też. To jest z marmuru. I po prostu miałem ten moment opisywania i czuję, że ten moment był długi w ogóle tego opisywania. I teraz stoję w tym miejscu.
Mhm. Widzisz tą jaskinię przed sobą?
Tak, co jakiś czas w ogóle mi ona się pojawia i wraca.
To gdzie masz teraz iść?
Nie wiem, idę po prostu w tej wodzie, w tą jaskinię. Nie wiem, czy to jest dobre, że tam idę, ale tak jakoś się ta cała wizja w tą stronę jakby kieruje. I też czuję, że idąc w tej wodzie, to też czuję taki opór wody, znaczy taką ciężkość wody idąc. I też czuję, że ta jaskinia może nie być za przyjemna w ogóle. Ale nie wiem, takie po prostu pierwsze odczucia, po prostu jest na pewno ciemniejsza. Ale jestem już przed nią praktycznie. A ta postać została tam, gdzie była. No ja się patrzę, co ja robię.
Dziękuję za wysłuchanie nagrania. Zapraszam Cię do subskrypcji kanału i pozostawienia komentarza.